Cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym filmie na moim kanale. Mam nadzieję, że u Was wszystko ok. Dzisiaj zapraszam Was na zakupy z żółto-niebieskiego szwedzkiego sklepu IKEA, w którym nie byłam prawie 2 lata. I udało mi się kupić kilka fantastycznych perełek, które chciałabym Wam właśnie w dzisiejszym filmie pokazać. Także zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że mile spędzicie ze mną tych kilka minut. Na samym początku chciałabym zacząć od pokazania Wam największych rzeczy. I zacznę od pojemnika, który jest dla małej Igi. Zamówiła go moja koleżanka Marlena, którą serdecznie pozdrawiam. Jest to różowe pudełko, takie na kółeczkach. Myślę, że znacie te pudełka. I jest tutaj też taka półprzezroczysta pokrywa. To będzie pojemnik na zabawki. Teraz w ofercie IKEA Family on kosztuje coś około 26-7 zł, pokrywa 5 albo 7 zł. Także myślę, że cena jest całkiem spoko. Pojemnik jest bardzo pojemny, także sporo zabawek się w tym pojemniku zapewne zmieści. Kolejna rzecz to również przedmiot, który może nam posłużyć do właśnie przechowywania. I jest to ogromna, bardzo dobrze wykonana z grubego plastiku skrzynka składana. Również teraz w jakiejś ofercie IKEA Family za jakieś 26 zł. Pomyślałam sobie, że fajnie byłoby mieć ją na przykład w bagażniku w samochodzie, bo ja mam zawsze jakieś tam pierdoły, które przewożę i one mi się gdzieś tam, wiecie, po tym bagażniku walają, a jest ona naprawdę bardzo solidna, także no, gorąco Wam ją polecam. Widzę w podglądzie, że ona jest dużo jaśniejsza, natomiast jest ona ciut ciemniejsza i moim zdaniem wygląda naprawdę bardzo solidnie. Za te 20 parę złotych myślę, że naprawdę warto taką skrzynkę kupić. No dobra, moi drodzy, było trochę o rzeczach z plastiku, teraz będzie już nieco przyjemniej, bo mam tutaj rzeczy bawełniane i na szybko pokażę Wam fantastyczne ściereczki, które są chyba po złotówce w IKEA, 25 na 25 cm, 100% bawełna, fajne do przecierania, zawsze kiedy jestem, to je biorę, także bardzo gorąco Wam te ściereczki polecam. Oczywiście zakupy w IKEA to również ręczniki, zawsze z IKEA wracamy z jakimś ręcznikiem, a większość ręczników, które posiadamy, to są ręczniki białe i zawsze Wam polecam ręczniki, te takie najtańsze, kąpielowe. One teraz chyba są w cenie 7 zł, więc naprawdę cena jest niesamowicie niska. I ja wiem, że może one na pierwszy rzut oka i dotyk nie są takie, wiecie, zachęcające do zakupu, bo wydają się być naprawdę no takiej średniej jakości, ale gwarantuję Wam, że te najtańsze naprawdę fantastycznie po takim pierwszym praniu sprawdzają się do wycierania ciała, nie marzą tego ciała i fantastycznie, naprawdę fantastycznie się sprawdzają. My za każdym razem te tanie ręczniki również kupujemy, ale tym razem skusiliśmy się na nieco droższe, ale takie naprawdę Niewiele droższe. I wzięliśmy ręcznik 70 na 140 Dimforsen, tak się nazywają te ręczniki. One faktycznie od tych najtańszych są ciut grubsze, ale niewiele, także mam nadzieję, że się również u nas sprawdzą. I wzięliśmy również z tej samej serii Dimforsen ręcznik w rozmiarze 100 na 150. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że w tym dziale takim przy kasach, gdzie są rzeczy uszkodzone z jakichś takich, wiecie, aranżacji tych, które można po drodze podczas zakupów w IKEA zobaczyć, znalazłam ręcznik. Nie wiem, jaki on jest wielkości, ale jest dosyć spory. To jest taki kąpielowy ręcznik, który wcześniej kosztował 20 zł, a ja go kupiłam za 11,99 i jest bardzo, bardzo gruby, mocny, także no nie byłabym sobą, gdybym go nie wzięła. Za 11 zł taki ręcznik, rewelacja. Natomiast wiecie doskonale, że ja jestem miłośniczką zapachów różnych w domu i między innymi oprócz patyczków zapachowych, tych wszystkich takich zapachów do kontaktów, lubię również suszki zapachowe, które przetrzymuję w szkle i między innymi teraz skusiłam się na takie suszki, które w tym momencie właśnie w IKEA są na wyprzedaży. Te o zapachu lodów waniliowych, chociaż może inaczej troszeczkę pachną, ale wciąż pięknie, kosztują 2,99. Natomiast te, które po prostu są dla mnie furorą, jeśli chodzi o zapach, to są suszki, które w tym momencie kosztują złoty 99. One są zrobione jakby z takiego pociętego kokosa, skorupki kokosa i pachną takim ogniskiem, takim dalekim wschodem. Ja lubię takie audowe zapachy i taki też zapach czuję właśnie bardzo orientalny w tych właśnie kawałkach kokosu. Tutaj jest taki zapach dymny, też bardzo przyjemny. No i wzięłam kilka opakowań tego właśnie zapachu, bo po prostu jest to jeden z takich właśnie moich ukochanych. Także jeśli będziecie w IKEA, to gorąco polecam Wam właśnie te suszki, które aktualnie są na wyprzedaży w bardzo, bardzo niskiej cenie. Chciałabym Wam również pokazać kilka bardzo fajnych rzeczy do kuchni i zacznę od czegoś, co wydaje mi się, że jest jakąś nowością. Kosztowało 49,99, 35 na 22 cm, a jest to nic innego jak deska do krojenia na nóżkach. Bardzo fajnie, solidnie, przede wszystkim solidnie, bardzo solidnie wykonana. I tutaj nawet na obrazku jest przedstawione właśnie, jak ta deska sobie stoi i kroimy i bezpośrednio na przykład to, co pokroimy, możemy sobie przerzucić na talerzyk lub miseczkę. Bardzo fajna, mocna, drewniana deska, także no mam nadzieję, że się u nas sprawdzi. I zostając jeszcze przy takich właśnie drewnianych rzeczach, to wzięliśmy taką zwykłą drewnianą tacę.
Z myślą, żeby postawić ją po prostu w kuchni, na komodzie, gdzie trzymamy na przykład leki, klucze i inne rzeczy, także też spoko, fajnie wykonana i kosztowała kilka złotych. Oczywiście jeśli chodzi o zakupy w IKEA i zakupy takie kuchenne, no to musiałam kupić kolejne strunowe woreczki, które też są akurat teraz na jakiejś promocji i pamiętajcie o tym, że większość tych woreczków kupujecie w dwóch rozmiarach, jedynie ten najmniejszy, czyli litrowy, jest sprzedawany jako jeden rozmiar, jest tutaj 25 sztuk, natomiast już na przykład litr i 0,4 litra są po 30 sztuk, natomiast świetnie się u nas sprawdzają te również największe, czyli 6 i 4,5 litrowe, także też je wzięliśmy. Natomiast to, co jest taką nowością, jeśli chodzi o kuchnię, to wzięliśmy, słuchajcie, takie metalowe pojemniczki z myślą o na przykład pieczeniu troszeczkę mniejszych rzeczy. Mamy też taką frytkownicę beztłuszczową i ona ma tam co prawda taką jedną rynienkę i dwie takie rynienki z siatki, ale zależało nam też na czymś niewielkim, ale co będzie się sprawdzało zarówno w normalnym piekarniku, jak i właśnie takiej frytkownicy beztłuszczowej. A z myślą o kuchni moich rodziców to wzięłam im taki plastikowy 3-litrowy pojemniczek. Tutaj ma też do zmontowania pokrywkę. Wzięłam go z myślą o odpadach zielonych, żeby sobie stał na szafce, bo oni mają pojemnik na odpady zielone, ale on jest taki już, powiedziałabym, po prostu powinien zostać wyrzucony, bo źle wygląda. Natomiast ten wygląda spoko, gładka powierzchnia, myślę, że będzie łatwo go też utrzymać w czystości. Także taki pojemniczek na odpady zielone dla moich rodziców. No dobra, jestem ciekawa, kto mi się tutaj w komentarzu zaraz przyzna, że czekacie na świeczkę jakąś z Ikei, bo ja zawsze przecież świeczki kupuję. I muszę Wam powiedzieć, że faktycznie w Ikei jest mnóstwo nowych zapachów świec, natomiast żaden z nich jakoś specjalnie nie przypadł mi do gustu. Natomiast na tym dziale z rzeczami z wystawy, z końcówką serii, z rzeczami uszkodzonymi znalazłam jedną świeczkę. Jakoś specjalnie super nie była przeceniona, bo wcześniej kosztowała 8 zł, ja ją kupiłam za 6. Zapach takiej świeżej trawy. Piękny, świeży zapach, po prostu wzięłam dlatego też tą świeczkę. Natomiast coś, co już było zdecydowanie korzystniej przecenione z 49,99 zł na 34,99 zł, a jest to nic innego jak kopuła szklana z bazą. Wygląda to w ten sposób. Uwielbiam tego typu gadżety. Nie jest w żaden sposób uszkodzona, jest jedynie zakurzona ta kopuła, także w ogóle tu jest napisane, że jest ręcznie robiona, Także fantastyczna taka szklana kopuła właśnie, choćby nawet na moje suszki. Natomiast jeśli chodzi o clue moich zakupów w IKEA, to jechałam szczególnie po dwie takie rzeczy i właśnie teraz Wam je pokażę. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie wróciła z wazonem. O ile kiedyś zawsze wracałam ze świeczkami, to tym razem wazony. Większość wazonów, które podobają mi się w IKEA, już mam, natomiast ten był jednym z takich ostatnich, zresztą on też jest od niedawna w sprzedaży. Jest to również ręcznie wykonywany wazon. Nie pamiętam, ile kosztował, coś około 50 czy 60 zł nawet, natomiast bardzo mi się on podoba. Ja mam mnóstwo różnych wazonów, ale takiego jeszcze nie mam, także to jest jedna z tych pierwszych rzeczy, które chciałam bardzo kupić. Natomiast druga to kieliszki do szampana, bardzo popularne w IKEA, pakowane po 4 sztuki i kosztują one 49 zł, tak mi się wydaje. Już Wam je pokazuję. Zawsze chciałam je mieć i w końcu udało mi się je kupić. Za każdym razem, kiedy byłam w IKEA, nigdy ich nie było w sprzedaży, zawsze były wyprzedane, a tym razem udało mi się je kupić. Są przepiękne. Kochani, na koniec chciałabym Wam pokazać rzeczy, które kupiłam z myślą o pewnej zbiórce. A mianowicie w gminie, w której się wychowałam, w której chodziłam do szkoły podstawowej, pani od biologii, chemii, pani Irena, zorganizowała zbiórkę na zakup rzeczy, które mają posłużyć do zajęć takich integracyjno-artystycznych na świetlicy dla dzieci z Ukrainy, które już w gminie są. I ja oczywiście sporo takich rzeczy już kupiłam. Lada dzień chciałabym to przekazać, natomiast będąc w IKEA zobaczyłam coś, co pomyślałam sobie, że może tym dzieciaczkom umilić się również czas. Kupiłam to na dziale dziecięcym, w miejscu, gdzie te zajęcia się będą odbywać. Jest też aneks kuchenny, więc może te dzieciaczki będą robić również jakieś drobne przekąski, może będą też spożywać jakieś posiłki. Także mam nadzieję, że takimi kuchennymi akcesoriami również umilę dzieciakom czas. I tym akcentem będę się, kochani, z Wami już żegnać. Mam nadzieję, że mile spędziliście ze mną tych kilka minut. Pamiętajcie o komentarzu, o kciuku do góry oczywiście, jeśli Wam się filmik spodobał. A jeśli jeszcze nie subskrybowaliście mojego kanału, zróbcie to teraz. A jeśli filmik Wam się spodobał i chcielibyście, żeby jacyś Wasi znajomi również ten filmik zobaczyli, to go po prostu udostępnijcie. Będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Za dzisiaj serdecznie Wam dziękuję. Wszystkiego dobrego. Widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam.